Mi się wydaje, że przyjechaliśmy z jakimiś wątkami, ewentualnie z jakimiś tam zmapowanymi miejscami w kulturze w związku z tym tematem, które, czy jakimiś stanami, które by nas tam interesowały, czy tam tego typu intuicjami. No i to jest chyba czas, to moim zdaniem, taki czas, w którym my za pomocą takiej badawczej pracy, takiej performatywnej badawczej pracy sobie to jakoś tam sprawdzamy. Jakimś takim...
Ale wydaje mi się, że tym im jesteśmy bliżej tego tematu, tym okazuje się to też coraz trudniejsze.
To prawda, okazuje się coraz trudniejsze.
E, że jednak coś, co wydawało nam się bardzo takim uniwersalną, e, platformą do poruszenia różnych jakby wątków i tematów, ale jednak, że jest jakaś wspólna baza myślowa wokół tego Jezusa, chociażby, e, ze względu na jakby kulturę, w której jakby gdzieś tam dorastaliśmy, e, to jednak mamy chyba takie poczucie, że to nie jest takie proste się skomunikować <laughs> jakby ze wszystkimi, e, poglądami i elementami, tak, tak.
Dużo elementarnych.
Więc dużo też jakieś takie, ym, im dalej tu jesteśmy, tym wszystko nam się wydaje utrudnione bardziej.
Mhm. I coraz głębiej jakoś u podstaw staramy się chyba szukać.
Tak, tak. <laughs>
No.